Witajcie, witajcie! Z tej strony Listegg i z okazji dwóch i pół tysiąca widzów na moim kanale mam dla was P V P Texture Packa, o które prosiło mnie naprawdę wiele, wiele mordeczek. Eee, ta. Ogólnie wielkie dzięki, że już jest was dwa i pół tysiączka. Nigdy się nie spodziewałem, że będzie was aż tak dużo. Mam nadzieję, że nasza armia powiększy się o kolejne dwa i pół tysiąca. Także nie przedłużając, może wejdziemy do tamtego pomieszczenia i przedstawię wam mojego P V P Texture Packa. Także to, co widzimy na dole, niebieskie serduszka, randomowy głodzik, taki mieczyk z fajnym enchantingiem. Naprawdę fajny, naprawdę fajny z Texture Packa Faithful sto dwadzieścia osiem skrócony. Taki łuczek, taki kostny z niebieskimi detalami. Fajna strzała, taka kostna też, cyk. Jak widzicie, particlesy strzału i ataku mieczem są takie niebieskie serduszka. Krytyki to czerwone serduszka. Yy, Koks. Koks jest taki też lśniący, jak widzimy tutaj. Takie fajne. Randomowe jabłko złote to też takie. Jest to zwykłe defaultowe jabłuszko po prostu z obitym tak jakby wyglądem. Także co? Takie są chmury. Takie jest słonko. Takie są rudy. Ops. Bardzo przydatny. Bardzo przydatny, bardzo ładny. Taka jest wełna. Taki jest stone, bardzo fajny. Stone bricki, cobblestone z alfy. Um, emerald block, gold block, fajne skrzynki z Christmas Iga, Easter Iga, Christmas Iga, naprawdę fajna. W, jest to w profilu, w, w profilu no, Minecrafta, pozmieniałem po prostu i bardzo mi się podobają. Takie G U I skrzyneczek, takie G U I piecyków, piecyki są z defaulta. Ender chestik, naprawdę przekozacki beacon, on wydobywa z siebie takie małe prądziki, nie taki balast jak jest na defaulcie. Tak jest enchant, taki jest G U I enchantu, defaultowy anvil, naprawdę nie chcę jakichś tam mega, mega fajnych anvilów, taki mi się podoba, jak jest na defaulcie. I tak, animowane przedmioty. Animowana sztabka z żelaza, animowana sztabka z złota, diament, jajko, Wiaderko lawy, wiaderko wody, rybka, blaze powder, nether star się tak kręci fajnie, obcęgi, perełka, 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 fajna naprawdę, nie? Żeby mieć taką perełkę, musicie mieć mój texture pack, jest naprawdę przekozacka. A możecie się teleportować na pięćdziesiąt milionów kratek. <laughs> Fajne potki. Takie, takie są tabliczki i slime ball. Tutaj mamy tak, Eye of Ender to jest za bardzo nieprzydatne w P V P, ale no tak pokazałem, bo jest ładne. Zapalarka, łuczek, strzała. Wszystkie rodzaje mieczy są identyczne, po prostu, no jak wiecie, moc jest inna. <laughs> Taki jest kill-off, może go tu wyjmę. Taki jest kill-off z takim czarnym zakończeniem. Włożymy z powrotem. Tutaj jest buteleczka expa, fajna taka jakby trutka. Zupki, zupki, halucynki, jeżeli chcecie się naćpać. <laughs> Takie są zbroje dla koników, takie są jak widzicie koksy i złote jabłko. Po prostu jest to defaultowe właśnie obite. Takie to jest fajne. E, zbroja z tekstur paka Mironka. Co załóżmy, może tutaj zapomniałem jeszcze bucików przekombinować, to założymy. Tak wygląda zbroja na nas. Jest to z defaulta. Taka starczy. Nie chcę jakiejś innej mega z doku crafta czy, czy, czy czegoś tam innego, bo to żre w psy, a nie każdy ma koks komputer. Także tak, woda wygląda tak. Jest ona taka przezroczysta. Takie są particlesy, bąbeleczki wody. Eleganckie. Do lawy zaraz przejdziemy, jak pokażę wam particlesy potków. Może... Fuck, god damn it. Zjemy sobie koksa, zobaczymy, jakie są efekty. Takie są particlesy, takie czaszki jakby lecące z nas. Może, o, widać, widać, widać wy też. Takie czaszki fioletowe, bardzo fajne. Teraz mamy już Fire Resistance, czyli mogę wam pokazać, jak wygląda ogień. Króciutki, zielony, bardzo ładny. Nie przeszkadza na ekranie podczas bitwy, podczas klepy, podczas innych takich typu rzeczy. Ugaśmy się i elegancko. Dobra. Przejdźmy może do prezentacji takich yy, no, particlesów. Już pokazywałem, że są niebieskie serduszka, ale pokażę wam może, o, jak widzicie tutaj, krytyka nie zasadzę niestety, ale krytyk jest czerwone serduszko. Yy, potka na speeda, potka na stręża rzucimy sobie. Cyk, jak widzimy, takie coś. Dobra. Exp kulki są takie bardziej dopicowane. Przejdźmy może do wybuchu T N T, jak to wygląda. To jak widzimy jest Ender Chest, po to jest ta zapalniczka. Odpalmy.
Nice. Jak widzimy, są takie fajne dymki, taki niebieski wybuch. I coś ode mnie, coś ode mnie, naprawdę będziecie się śmiali z tego, śmiali i śmiali. Zrobiłem to tak dla beki plus do siebie, bo nie będę tylko nagrywał klepy. sześćdziesiąt procent mojego kanału klepy. Um, i tak dalej, ale będę nagrywał również inne typu rzeczy. No już możecie usłyszeć. Villagery mają własne odgłosy, czyli to jest mój odgłos. Słuchajcie tego. Jak uderzymy. No i oni mówią, wierzysz coś czy nie, nudzisz mnie, tego typu rzeczy. Czyli to było naprawdę tyle z tego teksturpaka. Aha, aha, słuchajcie, jeszcze wam zapomniałem przedstawić nocy. Zobaczcie, ta noc jest przekozacka. Przekozacka. Taki jest fajny. Księżyc. Aha, dla ludzi, którzy nie wiedzą, mają problemy, jak mieć takie niebo. Wystarczy, że wyjdziecie w Video Settings, musicie mieć Optifine'a, Quality i Custom Sky musicie mieć włączone, bo jak nie mamy, no to to niebo nam nie działa, będzie nam działać tylko księżyc, który również jest epicki. Także włączamy sobie Custom Sky, cyk, mamy epickie niebo, które jest naprawdę przezajebiste. Więc to by było na tyle w moim teksturpaku. Link do pobrania jest w opisie i jeszcze raz podziękuję wam za te dwa i pół tysiąca widzów. Fuck. Będzie was więcej o dwa i pół tysiąca. Szerzmy się, mordeczki. Szerzmy się liście, ta. Trzymajcie się, na razie i cześć. Pa.